Już zaczynamy, już zaczynamy, otwieramy to spotkanie, będą bajki i piosenki. To dobranocki czas, to dobranocki czas, więc wygodnie zasiadajcie, opowieści posłuchajcie. Razem śpiewajmy, razem śpiewajmy, bo to radość jest w tych dźwiękach, kiedy niesie nas piosenka. Chociaż daleko, chociaż daleko, teraz od siebie jesteśmy, w wyobraźni się przenieśmy. Za góry lasy, za góry lasy i za morza popłyniemy, razem tam powędrujemy. Bo to przygody czas, bo to przygody czas, więc zapraszam wszystkich was, opowieści nadszedł czas, już czas. Witam was w kolejnym odcinku Dobranocki Owickiej. Dzisiaj usłyszycie historię od naszych wschodnich sąsiadów. Będą to historie z Rosji, a pierwsza z nich zaczyna się tak. Ta, ta, ra, ta, ta, ra, ta, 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 tam. Ta, ta, ri, ti, tam, ta, ra, tam. Żył był kiedyś car, potężny władca ogromnego państwa. Car miał wielkie wojsko, miał wielkie bogactwo, ale było coś, czego lękał się car. Starości się bał. Mimo że car miał 40 kilka lat, codziennie patrzył w lustro. Przyglądał się własnemu odbiciu, martwiąc się, czy zobaczy zmarszczkę, czy coś się zmieniło na jego twarzy. Oj, nie chciał być stary, bo starość uważał za słabość. Aż w końcu taką obsesję na punkcie starości miał car, że ogłosił w całym państwie: kto skończy 60 lat, ten zostanie wygnany z naszego kraju. Taka osoba już siły nie ma, tylko jedzenie od innych bierze, a pieniędzy już nie przysparza. Kiedy to ogłosił car, w całym kraju zawrzało. Ludzie płakali, nie chcieli, aby ich ojcowie, matki, dziadkowie, babcie wędrowali gdzieś poza granice kraju, gdzie śmierć ich na pewno czeka. Ludzie przychodzili do cara, do jego wielkiego pałacu, prosili i błagali, ale car był nieugięty. Aż w końcu car miał tak dosyć tych płaczów, tego błagania, tego hałasu przychodzących nowych osób, że rozesłał Herodów następnego dnia.
Ci rano wsiedli na konie i pojechali w cztery strony królestwa cara. A kiedy dojeżdżali do wsi albo do miasta, zatrzymywali konia. Deli w złoty róg i krzyczeli: kto chce ocalić swojego ojca, matkę, dziadka albo babcię przed wygnaniem, ten musi złoty dzban z głębokiego jeziora wyłowić. Tylko tej osobie łaska cara będzie przysługiwała i bogactwo w postaci złotego dzbana zostanie. Jeszcze połowy państwa nie objechali Herodowie, a już ludzie schodzili się nad głębokie jezioro. A był tam sędzia i żołnierze carscy, którzy pilnowali, kto wskakuje i czy dzban wyciągnie, czy nie. Ludzie zebrali się nad głębokim jeziorem. Na wysokim jego brzegu stali. Widzieli krystalicznie czystą wodę, a na dnie złoty, misternie zdobiony dzban. I pytali, kto go wyciągnie, kto go wyłowi z dna głębokiego jeziora. Ta, ta, ra, ta, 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 ra, ta, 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 ra, tam, ta. Ta, ta, ri, ti, ti, ta, ri, ta, ti, ta, tam, da. Było powiedziane, że jedna osoba jednego dnia może spróbować, nie więcej. Więc do sędziego zbliża się junak, który przybył z dalekich stron. Hardy młodzieniec mówi: ja skoczę, do dna dopłynę, złoty dzban wyciągnę. I zgodził się sędzia. Młodzieniec widział dokładnie, gdzie złoty dzban się znajduje. I z wysokiego brzegu skacze, nurkuje i płynie, płynie w tamtą stronę, ale dziwna rzecz się dzieje. Kiedy zanurkował, dzbana zobaczyć nie może. Wypływa więc na powierzchnię. Patrzy, złoty dzban widać na dnie. Więc nabiera powietrza i jeszcze raz nurkuje. Płynie głęboko w dół wody. Ale szuka, szuka. Nie widać dzbana. Wypływa więc na powierzchnię i wiele razy jeszcze nurkuje. Płynie bardzo głęboko, aż do dna głębokiego jeziora się dostaje, ale dzbana znaleźć nie może. W końcu tak był zmęczony ten junak, że ledwo doczłapał się do brzegu. Ledwo na ziemię się położył. Dyszy ciężko. A tu żołnierze carscy mówią: nie udało mu się. Do lochu, do kopalni cara on teraz pójdzie i do końca życia tam będzie pracował. I zabrali junaka. Sędzia mówi: następnego dnia kolejny śmiałek może spróbować. A wszyscy patrzą, złoty dzban widać, jakże nie udało mu się do niego dopłynąć.
Następnego dnia drugi młodzieniec wskakuje do wody. Nurkuje bardzo głęboko, ale tak samo pod wodą nie może dojrzeć już dzbana. Nie może go znaleźć, nie umie. I też do kopalni carskiej trafił. I tak przez 99 dni 99 junaków próbowało, żadnemu się nie udało. Aż w końcu nikt nie chciał próbować. Wszyscy pogodzili się z tym, że starcy i staruszki muszą opuścić ten kraj. Ta, ta, ra, ta, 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 ra, ta, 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 ra, tam, ta. Ta, ti, ri, ti, ti, ta, ri, ta, tam, da, dam, ta. Był też młodzieniec, co miał na imię Aszkier. Aszkier był chłopem, a jego ojciec zestarzał się. Aszkier wiedział, że ojciec powinien opuścić kraj, ale nie chciał go na wygnanie wysyłać. Ojciec też już mało co widział, więc Aszkier zaprowadził swojego starego ojca w wysokie góry. Tam mu malutką chatkę zbudował i tam ojca ukrywał. Codziennie chodził tam Aszkier, jedzenie mu przynosił. I pewnego wieczoru, gdy razem siedzieli przy ognisku, ogrzewali się przy blasku ognia, wtedy stary ojciec powiedział: Aszkier, ty tak codziennie tu przychodzisz, trudzisz się w wysokie góry chodząc. Zostaw mnie, ja tylko kłopotem dla ciebie jestem. Aszkier mówi: nie, nie jesteś dla mnie kłopotem. Kocham cię, ojcze. Ale prawdą jest, że coś mnie trapi. Tak bardzo chciałbym złoty dzban z głębokiego jeziora wydostać. Chciałbym, żeby starzy ludzie mogli mieszkać w tym kraju. To przecież ich prawo powinno im przysługiwać. Nie wiem tylko, jak tylu junakom nie udało się tego dokonać. Głębokie to jezioro, to prawda. Nie bez powodu ma swoją nazwę. Ale przecież do dna da się dopłynąć. Aszkier, może tak jest, a może i nie. Powiedz ty mi, czy ten złoty dzban dobrze widać, jak się na brzegu stoi? No dobrze, widać go dokładnie, na środku jeziora na dnie on leży. Aszkier, a powiedz ty mi, czy koło tego jeziora jakieś drzewo się znajduje? O, ojcze, wiele drzew tam jest, a największe z nich to dąb potężny, który niemal do samego nieba sięga. Aszkier, powiedz ty mi, czy jak słońce świeci, to cień tego dębu widać? Gdzie on się znajduje? Ojcze, widać dobrze cień tego drzewa, do środka jeziora aż sięga. Aszkier, powiedz ty mi, czy tam właśnie na końcu tego cienia złoty dzban się znajduje?
Ta, ta, ra, ta, tam, ta, ra, ta, tam, ta, ra, ta, tam. Ta, ti, ri, ti, ti, ta, ri, ta, tam, ta, tam, da. I poszedł Aszkier do pałacu cara. Wchodzi, klęka przed wielkim władcą, pokornie się kłania i mówi: daj mi, carze, łaskę spróbowania wyłowienia złotego dzbanu z dna głębokiego jeziora. O, 99 junaków już próbowało. Ty będziesz setnym, który w mojej kopalni będzie pracował. Może tak, a może nie. O wielki carze, obiecaj mi, że spełnisz moją prośbę, o ile mi się uda dzban wyłowić z wody. Obiecaj mi, że nie tylko moi rodzice, ale i inni starzy ludzie będą mogli zostać w tym kraju. I zgodził się na to car. I sędzia, i żołnierze carscy odprowadzili Aszkiera nad brzeg głębokiego jeziora. Tłum ludzi zebrał się, myśląc, czy uda mu się, czy nie. Wszyscy widzą, złoty dzban na środku jeziora na dnie się znajduje. Aszkier też patrzy na dzban. I kiedy dali mu znać, że może zaczynać, zaczął biec. Pędzi Aszkier i pędzi, ale nie do wody wskakuje, ale do wielkiego dębu podbiega i wspina się na drzewo coraz wyżej. Ludzie mówią: głupi, rozum stracił, oszalał z tego wszystkiego, nie uda mu się przecież, to w wodzie dzban się znajduje. Ale Aszkier ich nie słucha. Wchodzi wyżej i wyżej, na wysokie drzewo się wspina. I długi czas tak czynił, aż dotarł na wierzchołek tego wysokiego, ogromnego dębu. A tam, wiecie co zobaczył? Złoty, misternie zdobiony dzban. Odwiązał go z wierzchołka drzewa i rzucił się w dół, leci, leci, leci i wpada do wody. Do dna głębokiego jeziora nurkuje. A kiedy się wynurza, wszyscy wiwatują i krzyczą z radości, bo Aszkier w rękach trzyma złoty dzban. I odprowadzają go, tłum ludzi się zbiera wokół pałacu cara, a Aszkier wchodzi w otoczeniu sędziego i żołnierzy. Klęka, głęboko kłania się przed mocarnym władcą i mówi: panie, wielki carze, oto złoty dzban, który z dna głębokiego jeziora wydobyłem. Czy spełnisz moją prośbę, którą spełnić obiecałeś? Jak? Jak tego dokonałeś, Aszkier? Przecież to niemożliwe! Nie swoim rozumem to zrobiłem, ale mądrością mojego starego ojca, który tą mądrością się ze mną podzielił. Bo widzisz, carze, może starzy ludzie siły mają mniej, ale mądrości więcej. I tego możemy się od nich nauczyć, jeśli czas i cierpliwość na to znajdziemy.
I car, jak obiecał, tak zrobił. Pozwolił zostać starym ludziom w tym państwie i sam też z tej przygody czegoś się nauczył. Tam, tarata, tam, tarata, ta, taratam, tam, ta, tari, ti, ti, tari, ta, tam, ta, ta, tam. Żyła kiedyś dziewczynka, malutka, drobniutka. I wielkie nieszczęście ją spotkało, bo straciła oboje rodziców. Sierotą była. I pewna gospodyni z tej wsi, gdzie mieszkała, przygarnęła tę dziewczynkę. Ale ta gospodyni wcale dla niej dobra nie chciała być. Na dziewczynkę mówiła drobinka. I kazała jej sprzątać w domu, kazała jej pracować ciężko w gospodarstwie, mimo że sama trzy córki miała. Te córki przy stole siedziały i przez okno patrzyły, a jedna z nich, najstarsza, jedno oko tylko miała, więc wszyscy nazywali ją jednooczką. Druga dwoje oczu posiadała i dwuoczką była nazywana, a trzecia, najmłodsza, troje oczu miała. Trzyoczką więc była nazywana. Te dziewczyny nic nie robiły, każdego dnia tylko przez okno patrzyły, jak Drobinka ciężko pracuje. A ta pracowała od rana do wieczora. I miała ona przyjaciółkę, wielką łaciatą krowę. Kiedy było jej źle, przytulała się do tej krowy, opowiadała jej o swoich zmartwieniach, a krowa na nią tak patrzyła, jakby wszystko rozumiała. Aż pewnego dnia gospodyni była w tak złym humorze, że daje białe prześcieradło Drobince i mówi: idź do rzeki, wypierz to prześcieradło tak, żeby czarne się stało, a jak nie uda ci się to, to nie wracaj do domu, nic tu nie dostaniesz ani do picia, ani do jedzenia. I Drobinka biegnie nad rzekę. Moczy prześcieradło, piaskiem obsypuje, kamieniami obciera, ale prześcieradło białe pozostaje, bo czy można białe prześcieradło uprać tak, żeby czarne całe było? I płacze Drobinka i do krowy łaciatki się tuli. A krowa mówi: muuu, Drobinko, nie martw się, ja tobie pomogę. Wystarczy, że w jedno moje ucho wejdziesz, a drugim wyjdziesz i cała praca będzie wykonana. Drobinka nie może uwierzyć. Jak to? Ale dobrze. Wchodzi w jedno ucho łaciatki, z drugiego wychodzi i patrzy, prześcieradło czarne jest. Więc biegnie do gospodyni i mówi: zrobione, patrz, prześcieradło czarne już wyprane. Oj, gospodyni zezłościła się jeszcze bardziej. Mówi: teraz zmieniłam zdanie. Idź, wypierz to prześcieradło tak, żeby białe było. I wysłała swoją najstarszą córkę jednooczkę, żeby podpatrzyła, jak to Drobinka robi. I biegną we dwie, biegną przez łąkę, przez strumienie, przeskakują, nad rzeką się już znajdują. Tam jednak jednooczka zmęczyła się, położyła się na trawie, a Drobinka koło niej klęczy. I śpiewa jej tak.
Śpi oczko, śpi oczko, śpi. Śni oczko, śni oczko, śni. Śpi. I zasnęła jednooczka, oko swoje zamknęła. I nie widziała, jak Drobinka w jedno ucho łaciatki wchodzi, drugim wychodzi, a prześcieradło z czarnego na białe się już zrobiło. I pobiegły później we dwie do gospodyni. A ta wściekła na Drobinkę, pyta jednooczkę, jak to było, a ta nie wie, nie pamięta. Więc gospodyni mówi: zmieniłam zdanie, prześcieradło ma być jednak czarne. I dwuoczkę wysyła z Drobinką. Biegną więc przez łąki, przez strumienie przeskakują. Kiedy nad rzeką się już znajdują, dwuoczka zmęczyła się i kładzie się na trawie. Drobinka przy niej klęka i śpiewa. Śpi oczko, śpi oczko, śpi. Śni drugie, śni drugie, śni. Śpi. I dwuoczka dwoje swoich oczu zamknęła i nic nie widziała i nic nie słyszała, jak Drobinka wchodzi w jedno ucho łaciatki, a drugim wychodzi i prześcieradło znowu zmieniło kolor. Biegnie więc do gospodyni jedna i druga dziewczyna. A gospodyni mówi: jak to się stało? Dwuoczka jednak nie wiedziała, nie pamiętała. Więc gospodyni mówi: jeszcze raz masz wyprać prześcieradło, znowu ma zmienić kolor, tym razem trzyoczkę wysyłam. I biegną obie, przez łąki, przez strumienie przeskakują, a kiedy nad rzeką się znajdują, trzyoczka zmęczona kładzie się na trawie, a Drobinka jej śpiewa. Śpi oczko, śpi oczko, śpi. Śni drugie, śni drugie, śpi. Śpi. Lecz zapomniała o trzecim oczku, które nie zasnęło i wszystko widziało. Jak Drobinka w jedno ucho krowy wchodzi, a kiedy wychodzi drugim, prześcieradło zmienia swój kolor i cała praca jest wykonana. Oj, pobiegły później dziewczyny do gospodyni, a ta pyta trzyoczkę, jak to się działo? A ta o wszystkim opowiedziała. Gospodyni więc wściekła, każe z krowy łaciatki obiad szykować. Biegnie Drobinka do swojej przyjaciółki, tuli się do krowy łaciatki, mówi: chcą cię zjeść, uciekaj, uciekaj. A łaciatka mówi: nie mogę. Taki już mój los. Ale tobie będę pomagać, tylko mojego mięsa nie jedz. Zawiń kości moje, w ogrodzie je zakop, a jeszcze tobie pomogę.
I Drobinka tak zrobiła. Kiedy na obiad podano mięso z łaciatki, nie tknęła ani kawałeczka. A potem skrzętnie kosteczki wszystkie pozbierała, w czerwoną chustę zawinęła, zabrała do ogrodu i tam pod ziemią zakopała. Następnego dnia, kiedy poszła do ogrodu, wielka, ogromna jabłoń tam rosła. Wielka i wspaniała, i jabłka miała tak wielkie, jakich na świecie nikt nie widział. Los chciał, że tamtędy książę przejeżdżał i krzyknął: hej, piękne panny, która z was mi jabłko przyniesie, ta moją żoną może zostać. Jednooczka, dwuoczka, trzyoczka, jak to usłyszały, do jabłoni się rzucają, ręce swoje wyciągają, a jabłoń jakby wyżej gałęzie unosi. Dziewczyny do jabłek sięgnąć nie mogą. Wzięły więc kije i kijami w drzewo walą, jabłka chcą postrącać. Ale jabłoń jakby liście im w oczy sypie, nie widzą, gdzie są jabłka czerwone. I wtedy odeszły zniechęcone, a Drobinka pod drzewo podchodzi i jabłoń jakby sama jedno jabłko nisko, nisko opuszcza, a potem do fartuszka dziewczyny puszcza. I Drobinka trzyma wielkie czerwone jabłko, niesie je do księcia i mówi: to dla ciebie. On mówi: no, to teraz wskakuj na mojego konia i jedź ze mną do pałacu. Będziesz moją żoną. Ona mówi: ale ja nie chcę. Nie chcę być twoją żoną, nie chcę mieszkać w pałacu. Wystarczyłoby mi to, gdybym miała swój dom i mogła o niego dbać. Zdziwił się książę. Jak to? Nie chcę mieszkać w pałacu? Nie chcę być moją żoną? No ale za tak piękne jabłko chciał ją wynagrodzić. Więc dał jej sakiewkę pieniędzy, a Drobinka za te pieniądze własne gospodarstwo kupiła. I pracowała tam. Pracowała i lata mijały. Dobrze jej się tam mieszkało. Szczęśliwa była. A potem młodzieńca poznała. Młodzieńca, który bardzo jej się podobał, który dobry dla niej był i miły. I razem w tym gospodarstwie zamieszkali. I pewnie jak to w bajkach bywa, żyli długo i szczęśliwie. A na koniec zaśpiewajmy naszą kołysankę. Niech nasze oczy się zamkną, niech otwiera się wyobraźnia i niech ta piosenka nas prowadzi w kolorowe sny. Kiedy dzień pełny wrażeń był znów, księżyca pełnia, księżyca nów, ciemność kołysze każdego z nas, na sny kolorowe nadchodzi czas. Lulaj, lulaj, Bujaj, bujaj, lulaj, lulaj, bujaj, bujaj, lulaj, lulaj, bujaj, bujaj, lulaj, lulaj, bujaj, bujaj. Otul się w bajkę, chwyć ją za rękę, przed snem zaśpiewaj naszą piosenkę. Z każdej historii weź coś dla siebie, niech cię kołysze, płyń z nią po niebie. Lulaj, lulaj, bujaj, bujaj, lulaj, lulaj, bujaj, bujaj, lulaj, lulaj, bujaj, bujaj, lulaj, lulaj, bujaj, bujaj. Monitor wyłącz, połóż się spać, potworów z szafy nie musisz się bać. Jesteś w swym domu, dobrze tu ci, zmęczone oczka zamknij i dobranoc.